Dzień dobry, to będzie bardzo dobry dzień. W trzech minutach uskrzydlania witacie Alina Kaźmierczak. Dziś trochę o naszej zasadzie działania naszego mózgu, ale również i naszego ciała, ponieważ generalnie wygląda tak, że myśl pobudza nasze emocje, a emocje poruszają nasze ciało. I to jest takie zamknięte koło. Jest myśl, ta myśl wywołuje emocje, to wpływa na nasze ciało, nasze ciało reaguje i my działamy i pojawia się kolejna myśl i to jest takie zamknięte koło. Zatem czasami wystarczy sobie pomyśleć o szefie, którego na przykład nie cierpimy. Czyli mamy szefa, który na przykład mobbinguje nas. I my, sama myśl, na przykład w weekend przychodzi myśl, że jutro muszę iść do pracy, muszę się spotkać z moim szefem. Co powoduje? Powoduje, że ja się zaczynam denerwować, że zaczynam e, e, jakieś negatywne emocje się pojawiać, pojawia się lęk, stres, frustracja i wszystkie inne. To natomiast powoduje, że ja czuję ścisk żołądka, że ja zaczynam się pocić, że pojawiają się w moim ciele odzwierciedlenie moich emocji. I może to być również w odwrotną stronę, coś pozytywnego. Jeżeli ja sobie pomyślę, że jutro mam urlop, jutro mam cudowny dzień, no to pojawia się radość, pojawiają się wszystkie pozytywne emocje związane z odpoczynkiem i od razu moje ciało reaguje. Ja mam poczucie szczęścia, czasami czuję motyle w brzuchu, no i pojawiają się pozytywne aspekty. Czyli zauważcie, nasza myśl, emocja, nasze ciało. I w momencie, kiedy my się bardzo często nakręcamy, czyli nakręcamy się samymi myślami, my możemy sami siebie doprowadzić do choroby. Ponieważ jeżeli ja będę przywoływać myśli stresogenne, które powodują te negatywne emocje, no to moje ciało odkłada się na przykład czy w żołądku, czy w wysokim ciśnieniu i tak dalej. To oczywiście wpływa też na moje zachowanie. Zatem warto, właściwie wszyscy uważam, powinni wiedzieć, jak to działa, że myśl wyzwala emocje, emocje wyzwalają fizyczne aspekty, czyli mają odzwierciedlenie w naszym ciele i później zaczyna się działanie. Co można z tym zrobić? Jeżeli chcecie cokolwiek zmienić, to zmieńcie swoje myślenie, bo tu jest jedyny moment, kiedy możemy coś zmienić. Miłego dnia życzę.